Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Witam bardzo serdecznie. Nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy tak ważnym cytatem, który powiedział i pozostawił nam papież Franciszek. Podstawowy błąd marksizmu odżywa w ideologii gender. Ta treść, to stwierdzenie mówi nam bardzo wyraźnie, czym inspiruje się dzisiejszy marksizm, a może inaczej, czym marksizm dziś najskuteczniej jest w stanie oddziaływać na umysłowość współczesnego człowieka, którego, mówiąc językiem Klausa Schwaba, hoduje sobie w ten sposób, żeby sobie żył bez własności prywatnej, żeby sobie wyobraził świat, jak mówiliśmy to w innej audycji, bez Boga, bez religii, bez nieba, bez piekła. Wszyscy ludzie są braćmi i inspirował się oczywiście manifestem komunistycznym. Ale zanim do tego dojdziemy, proszę Państwa, drugi ważny człowiek, mówiąc o Nicolasie Gomezie Davila, mówił o tym, że bzdury rozprzestrzeniają się z prędkością światła. I taką, przepraszam, no nie tyle bzdurką, bzdurą, ale takim, powiedzmy sobie, esejem, który bardzo dużo narozrabiał w rzeczywistości obecnej. Spijamy już tą śmietankę, tak, czy pianę, jak niektórzy mówią, z tego eseju, jakim jest tolerancja represywna. To właśnie nie kto inny, ale Herbert Marcuse. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku pisze ten esej. No to jest w zasadzie, można by powiedzieć, taki guru tak zwanej nowej lewicy, niemiecki komunista, neomarksista. I właśnie w tej publikacji, co on uzasadniał i co dziś jest tak bardzo ważne i odczuwalne, że aż człowiek współczesny boi się o pewne kwestie zapytać, nawet konfrontuje swoją wiarę z tą strefą publiczną, ze sferą publiczną. Właśnie we wspomnianej publikacji Herbert Marcuse uzasadniał potrzebę wprowadzenia dyktatu, który doprowadzi do tego, że zmiecie się z przestrzeni istnienia chrześcijaństwo. Na czym miałby polegać ten dyktat? Dyktat miałby polegać na dominacji mniejszości, która jest świadoma swoich własnych celów, nad tak naprawdę niezorganizowaną do końca jakąś większością, niezorganizowaną pod kątem posiadania świadomości walki o to, że musimy zawalczyć o to, żeby nasza kultura, cywilizacja zaczęła istnieć. I w tym kontekście postulował tak naprawdę wprowadzenie w życie pewnych takich działań, które przyczynią się do tego, że społeczeństwo nie będzie potrafiło obronić własnego systemu wartości. I zobaczmy, kochani, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, esej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Mamy tylu piewców tolerancji, tyle tolerancji i o tolerancji się mówi, a okazuje się, że na przykład pewnych systemów wartości, pewnej etyki Kościoła rzymskokatolickiego się nie toleruje. I skąd to się bierze? To właśnie na kartach wspomnianej książki Tolerancja represywna Marcuse dowodził tego, że tradycyjna tolerancja, która dotychczas istniała, to jest takie utrzymanie status quo. Ja toleruję ciebie, ty tolerujesz mnie, jakoś musimy między sobą żyć, nie przeszkadzamy sobie wzajemnie. Ale to jeszcze nie jest sprawowanie władzy, bo jak mówił Orwell, celem władzy jest władza. To, co powtarzał Gramsci, nauczmy ludzkość, cywilizację, tak, tą później przerobioną na masę, na proletariat, żeby powtarzała nasz system wartości, nasze treści, które gdzieś zamieszczamy w różnych miejscach, w których działa tak zwana nowa lewica, i wtedy będziemy wpływać na umysłowość ludzi, wtedy pozyskamy kina, teatry, wtedy pozyskamy urzędy, wtedy pozyskamy media i środki społecznego przekazu i narzucimy dyktaturę proletariatu, ponieważ nasza nauka, jak mówił Gramsci, nie jest nauką ludzi poddanych, ale panów i władców. I co takiego daje ta tolerancja represywna? Po pierwsze, najpierw klasycznie rozumianą tolerancję Marcuse uznał za taki twór, który jest genetycznie wadliwy, który jest sprzeczny z taką kluczową ideą, jaką jest postęp. I dlatego wprowadził to pojęcie tak zwanej tolerancji represywnej. I co ta tolerancja represywna toleruje, a czego nie toleruje? Po pierwsze, toleruje jedynie to, co głosi tak zwana postępowa lewica, czyli że biologiczny mężczyzna może mieć dzieci w normalnym związku. Postępowa lewica mówi o tym, że trzeba również i zwierzętom przyznać prawa ludzkie. To, że ta lewica, nowa lewica mówi o tym, że na zwierzętach człowiek dokonuje holokaustu, czyli największe zbrodnie na ludzkości nawet są przymierzane, te ich określenia właśnie na świat zwierzęcy. Tolerancja represywna nie tylko nie toleruje teorii, jakichś myśli, koncepcji sprzecznych ze swymi, powiedzmy, jakimiś poglądami, ale przede wszystkim co robi? Uznaje każdy przejaw każdą postawę, każdą koncepcję konserwatywną, każdą koncepcję religijną, katolicką, tradycyjną, narodową za przejaw faszyzmu. A wiemy, jak niebezpiecznie, proszę Państwa, jest postawić taką tezę w sześćdziesiątym piątym roku, skoro cała Europa doświadczyła tych trzech totalitaryzmów: faszyzmu, komunizmu i oczywiście niemieckiego nazizmu. I właśnie wszelkimi sposobami należy z tą demagogią zawartą w koncepcjach konserwatywnych, religijnych, tradycyjnych, narodowych i katolickich walczyć. Ona nie zasługuje na jakąkolwiek formę tolerancji. Ona skazana jest w rzeczywistości na zagładę i na unicestwienie. Dlatego nie ma tolerancji dla wrogów represywnej tolerancji. I wreszcie powiedzmy sobie, w takim razie i Kościół, i jego nauczanie społeczne, cała kultura, którą wytworzył, tradycja, cywilizacja, nie jest w stanie bronić się, ponieważ z góry zostaje oskarżona i można wobec niej stosować wszelkie metody, którymi posługują się dzisiejsi dywersanci. I obecnie te zasady tolerancji represywnej sugerują społeczeństwu, że jego byt zależy zasadniczo od tego, żeby w tej przestrzeni społecznej, w przestrzeni kulturowej zaszczepić ideę równości, ideę otwartości, ideę wielokulturowości. W związku z tym już sama próba oceniania innych, na przykład takich odmiennych stylów życia, no jest czym? Jest przestępstwem. I dlatego również ci, którzy będą w sensie negatywnym na przykład y, mówić, że nie podoba im się na przykład tęcza, która nie jest tęczą ruchu L G B T, nie będzie im się podobało również pewne style życia, które nie są zgodne z tradycją i kulturą, i wówczas widzimy, że jest to odbierane przez ten rodzaj tolerancji represywnej jako coś, co jest krytyką tychże mniejszości, nie poglądów, ale osób. I wreszcie w ten sposób zostało to zakorzenione, żeby pokazać, że ludzie, którzy żyją i zakorzenieni są w tradycyjnym rodzaju tolerancji, w tradycyjnych wartościach, są tak naprawdę nietolerancyjni. Dlatego trzeba ich krytykować. Ich zasady zawsze należy podważać, ich aksjologia, czyli wartości, są z góry skazane na niebyt i takie podejście ułatwia i umożliwia dewastację, moi drodzy, każdego systemu obszaru kultury zachodniej. I taki stan rzeczy nie tylko przybliża y, tą destabilizację kultury, ale tak naprawdę prowadzi każdego człowieka na pewien rodzaj przemyślenia tego, co Orwell nazwał myślozbrodnią. Czyli jeżeli będziemy chcieli pomyśleć źle na tematy dotyczące homoseksualizmu, L G B T i wielu innych kwestii, którymi podważa się dziś przez neomarksizm obecną tradycyjną kulturę, to widzimy, że człowiek wchodzi na drogę myślozbrodni.
Obudzić olbrzyma.
W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Powiedzieliśmy o tym, że tolerancja represywna nie toleruje tego, co wyrasta z cywilizacji, tradycji, kultury zachodniej. Ale jeszcze jest jedno trafne spostrzeżenie, które bardzo celnie wykorzystują neomarksiści. Proszę Państwa, zacznę od tego jakże trafnego spostrzeżenia papieża Franciszka, którym podzielił się wiele lat temu w przemówieniu na forum Parlamentu Europejskiego. Co wtedy ważnego powiedział papież? No wiele cennych słów, ale określił bardzo trafnie Europę. Powiedział tak, cytuję. Z wielu stron odnosi się ogólne wrażenie zmęczenia i starzenia się Europy, babci już bezpłodnej i nietętniącej życiem. No, ktoś powie, pozornie ta wypowiedź papieża mogła kogoś zagotować, zirytować. Jednak jeżeli zastanowimy się nad obecną sytuacją demograficzną w Europie, to możemy jasno powiedzieć, że ten kryzys w tej sferze jest tak naprawdę faktem. I nie ma już odwrotu od tego kryzysu. Zauważmy, że jeszcze sto lat temu populacja Europejczyków stanowiła tak naprawdę piętnaście procent populacji światowej. Niestety do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, jak mówią nam tutaj dokumenty, jak mówi nam demografia, ta liczba zmniejszy się aż trzykrotnie. I kiedy zadamy sobie to pytanie, dlaczego Europa się starzeje, to natychmiast znajdujemy narzucającą się nam no, spontanicznie odpowiedź, tak? No jaka to jest odpowiedź? Na starym kontynencie rodzi się naprawdę mało dzieci i według takich oficjalnych prognoz mówi się o tym, że w roku dwa tysiące sześćdziesiątym w żadnym z krajów unijnych wskaźnik dzietności nie przekroczy dwa przecinek jeden. A przecież właśnie to takiego wskaźnika potrzeba, by w danej społeczności powstrzymać proces starzenia się społeczeństwa. I niestety jesteśmy świadkami tego, jak na naszych oczach populacja Europejczyków kurczy się i to kurczy się bardzo szybko. Ale odwrotne trendy tak naprawdę widzimy w krajach afrykańskich, w krajach Bliskiego Wschodu. Państwa z tych regionów, o których powiedziałem, charakteryzuje taki wysoki współczynnik dzietności i na tle tego regionu geograficznego Europa tak naprawdę prezentuje się słabo. Nasza cywilizacja tak naprawdę wymiera. Mimo tak naprawdę trwałej potęgi politycznej, potęgi ekonomicznej, Europa wydaje się być skazana na upadek. Co kiedyś powiedział bardzo trafnie Józef Ratzinger, jest skazana na powolną agonię.
I różnice pomiędzy cywilizacją zachodnią a przebywającymi na stary kontynent wyznawcami islamu muszą nas gdzieś skłonić wewnątrz do udzielenia takiej kluczowej odpowiedzi, no w jakiej Europie już nie tylko przyjdzie nam żyć, ale dożyć wieku podeszłego. To pytanie jest takim pytaniem prowokacyjnym i postawionym w kontekście dokonującej się już nie tylko na terenie wielu krajów europejskich, ale również Polski, konfrontacji z cywilizacją właśnie islamu. I w związku z tym pozwolę sobie naszkicować taką panoramę Europy i wskazać jej rzeczywistość w kontekście demografii. Kochani, otóż obecnie muzułmanie stanowią około sześć procent populacji mieszkańców Europy. Ale zauważmy, że w niektórych miastach ten odsetek wyznawców dochodzi aż do dwudziestu pięciu procent. Według takich danych szacunkowych, naukowych w takich europejskich miastach jak chociażby Amsterdam, Rotterdam, Bruksela czy na przykład Marsylia, to populacja wyznawców Allaha waha się w granicach od dwunastu do dwudziestu pięciu procent. W Birmingham, w Paryżu muzułmanie stanowią około piętnaście procent mieszkańców i z identyczną sytuacją mamy do czynienia w Londynie, Kopenhadze, Malmo czy nawet w Wiedniu. Bardzo dawno temu już brytyjski dziennik, taki konserwatywno-liberalny The Telegraph, zwraca uwagę na to, że te zmiany zachodzące w obrębie europejskiej kultury na Zachodzie przejawiają się w wielu istotnych kwestiach. Właśnie wspomniana gazeta zaszokowała swoich czytelników informacjami, kiedy poinformowała ich, że wśród siedmiu najczęściej nadawanych imion chłopcom w Brukseli znajdują się Mohamed, Adam, Ryan, Aboud, Mehdi, Anime czy Hamz. I tutaj taka bardzo ważna kwestia, bardzo ważna myśl. Odrodzenie islamu wiąże się nie tylko ze wzrostem materialnej pomyślności krajów islamskich, ale i z przekonaniem, że religia jest w stanie stworzyć istotny dla życia narodów duchowy fundament, podstawę, która wymknęła się starej Europie, jak pisał Józef Ratzinger. Zobaczcie, szybki wzrost populacji wyznawców islamu wraz z tym prognozowanym niskim współczynnikiem urodzeń mieszkańców Europy rodzi słuszne jakieś obawy o przyszłość cywilizacji zachodniej. Z jednej strony ta obecność muzułmanów w państwach europejskich podnosi współczynnik dzietności krajów europejskich, z drugiej natomiast widzimy wyraźnie, że kultura islamu jest nasycona w wysokim stopniu taką hermetycznością. Nie jest, powiedzmy sobie, kulturą, która się asymiluje, jest kulturą, która jest odporna na asymilację. Kiedyś święty Jan Paweł drugi powiedział, że na ten kryzys cywilizacji trzeba odpowiedzieć cywilizacją miłości, która jest oparta na wartościach uniwersalnych, na pokoju, solidarności, wolności, które znajdują się tak naprawdę w jednej osobie, w urzeczywistnieniu naszego Mistrza i Pana Jezusa Chrystusa. I wreszcie Feliks Koneczny, twórca tak zwanej teorii zderzenia cywilizacji. To on podkreślał bardzo wyraźnie, mówił o tym, że każda cywilizacja dąży do ekspansji. Mówił również o tym, że tam, gdzie spotykają się ze sobą dwie cywilizacje, to one muszą ze sobą walczyć. Nie czarujmy się, Europa dziś zbiera żniwo polityki multikulturowej. Lansowane tezy o współżyciu na jednym obszarze kulturowym społeczeństwa, które wyznaje odmienne wartości, odmienną etykę, odmienne obyczaje, czy nawet religię, okazują się w praktyce niczym innym, ale po prostu czystą iluzją i są niczym innym jak rozbijaniem społeczeństwa, jego tradycyjnych wartości, co robi George Soros. I warto nadmienić jeszcze, że wspomniany tutaj profesor Koneczny przestrzegał przed konfrontacją dwóch odmiennych cywilizacji. Uważał, że społeczeństwo, w którym egzystują te odmienne aksjologie, z góry jest skazane na podsycanie takich wzajemnych antagonizmów. I te antagonizmy w konsekwencji doprowadzają do konfrontacji i wyparcia jednej z tych cywilizacji. I w konfrontacji kultur, jak pisał profesor Koneczny, zwycięża zawsze ta, która jest osadzona w bardziej prymitywnych wartościach i która jest nacechowana wysokim takim poziomem ekspansywności. W jakiej Europie się zestarzejemy? W jakiej Europie przyjdzie nam dożyć starości? Kiedy znajdujemy gdzieś odpowiedź na to pytanie, to widzimy, że właśnie cała elita polityczna dziś w Europie jest oderwana od tych, powiedzmy sobie, wartości tradycyjnych europejskich, nawet biorą je za wartości wrogie wartościom europejskim, promując komunistów takich jak Spinelli, a nie ma miejsca tam na wartości chrześcijańskie, czy na przykład na chociażby wartości, które promował Schuman. I widzimy, że tak naprawdę w myśl poprawności politycznej jest Europa takim wyjałowionym kontynentem z wszelkich form duchowości, ale duchowości o takich znamionach katolickich. Natomiast kształtuje się ją całkowicie pod dyktat czy dyktando laicyzmu, sekularyzacji, która jest obca cywilizacji, powiedzmy sobie, islamskiej. Nawet zajadli przeciwnicy religii twierdzą, że to właśnie te elementy, o których powiedziałem, laicyzm i sekularyzacja, one przemodelowały europejskie społeczeństwo. One tak naprawdę wyssały z tego społeczeństwa wszelkie zasoby i przejawy sił duchowych. I nic dziwnego, że promowana w Europie ideologia multikulti stała się dzisiaj fikcją. Nie kto inny, ale nieżyjący dyktator Muammar al-Kaddafi w dwa tysiące szóstym roku w wywiadzie dla telewizji Al Jazeera powiedział wprost: istnieją znaki, że Allah udzieli wielkiego zwycięstwa islamowi w Europie. Bez mieczy, bez karabinów, bez podbojów. Niepotrzebni są nam terroryści, niepotrzebni samobójcy.
pięćdziesiąt milionów muzułmanów w Europie przekształci ją w muzułmański kontynent w ciągu kilku dziesięcioleci. Jeżeli przeanalizujemy powyższą wypowiedź z punktu widzenia demografii europejskiej, to jedno, co wydaje się być pewne, że dużo racji miał Feliks Koneczny, twierdząc, że nie ma tak naprawdę większego absurdu jak doktryna o upadaniu cywilizacji na skutek starości. Nigdy żadna cywilizacja nie musi zamierać ani umierać na uwiąd starczy, lecz w każdej chwili może się zatruć pomieszaniem cywilizacyjnym. Tyle Feliks Koneczny i tymi słowami się z wami żegnam.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.